Zanim sobie rozpoczniemy, chciałbym Was zachęcić do zasubskrybowania kanału MarMag. Jest to nowy kanał na YouTubie, świeży kanał, który dopiero rozpoczyna swoją działalność, na którym będą się pojawiać bardzo ciekawe treści, różne tutoriale, różne poradniki, między innymi jak wybić się na Instagramie, czy top 3 najlepszych aplikacji do zarabiania. Link do jego kanału znajdziecie w opisie, a tymczasem my przenosimy się do Call of Duty. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Call of Duty World War II. Ja nazywam się MKurowski, a to jest piąty odcinek tej serii. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do dalszej części operacji Twierdza. Więc rozpoczynamy naszą rozgrywkę. Wznawiamy grę.
Nie widzę Zussmana!
Niech to szlag! Byli razem, kiedy wieża się zawaliła. Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję.
Dobra.
Szkopy nie mogą się tu dostać!
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Gdzieś tu jest, gdzieś tu była broń, o.
Z prawej strony! Utrzymać pozycję! Trafiłem go! No dalej! Musimy ich osłaniać! Ogień zaporowy! Strzelać dalej! Działo wciąż strzela!
Biegają po schodach!
Żołnierze wroga! Szkopy będą próbować obronić naszą pozycję! Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Tak jest!
Gdzie tu jest miotacz ognia? Co to?
Znaleziono pozycję szkopu!
Dobra, apteczka.
Granaty i dymne, Daniel!
Aj.
Daniel, potrzebuję ognia po prawej!
Już.
Po lewej!
Tak, sierżancie!
Przeładowuję! Granaty i dymne, Daniel!
Zuch, chłopak!
Dobra.
Rzucam czerwony granat dymny!
Nie trzeba mnie prosić dwa razy!
Widzę wroga!
Leci dym!
Wróg po prawej!
Dobra.
Musimy wytrzymać!
Zaraz rzucą bomby! Rozwalą ich! Daniel!
No, mało bym umarł. No ale niech będzie.
Zussman!
W porządku.
Dobra robota, panowie. Daliście z siebie wszystko. Szwaby zaczęły zwiewać. To był kawał dobrej roboty. Nieźle się spisali, prawda, sierżancie? Może myliłeś się co do nich.
A więc takie z was ciche wody. Byłem dla was zbyt łagodny. Teraz zobaczymy, na co was stać.
Gdybyśmy dali mu głowę Hitlera na tacy, narzekałby, że taca jest brudna.
Oby tak dalej. A wojna lada chwila dobiegnie końca. Dlatego musimy się postarać.
Dobra, wchodzę w to.
Nie rozumiem. Dlaczego tak?
Zdobyliśmy już Marigny. Niemcy wycofują się tak szybko, jak napieramy. Pearson uwziął się na nas bardziej niż zwykle. Będziemy musieli dać z siebie wszystko.
Wiecie co, nie wiem, czy kończy odcinek, czy nie. W sumie dopiero jest 5 minut dobiega. Dopiero 5. minuta odcinka. Ale jednak sobie zakończymy. Więc bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Yo.